Ahoj, tutaj husarz1444 i witam was w kolejnym odcinku Gierek Bajerek. Trochę mnie nie było. Ostatni filmik wrzuciłem w lutym tamtego roku. Niektórzy z was pewnie chcieliby wiedzieć dlaczego. Prawda jest taka, że ta pandemia trochę mnie zmiotła z planszy. Nic mi się nie chciało robić. Oprócz tego przygotowywałem taki duży projekt, który ostatecznie nie wyszedł, a zabrał mi masę czasu. Chociaż nie wykluczam, że jeszcze się kiedyś pojawi w tej czy innej formie. A oprócz tego to stwierdziłem, że zostawiam tego Twittera, bo w międzyczasie jak mnie nie było ta aplikacja zeszła na przysłowiowe psy. Jeżeli chodzi o jakiś kontakt, to można wchodzić na Instagrama podanego w opisie. Zachęcam do obserwowania, bo tam na pewno zawsze odpiszę. No ale cóż, wróciłem i dzisiaj przygotowałem dla was odcinek Gierek Bajerek o jednej z moich ulubionych serii. Mówię tutaj o Wiedźminie. No to nie przedłużając zaczynamy. Cholera, tęskniłem za tym intrem. No nieważne. Nie wiem, czy w Polsce znajduje się choć jedna taka osoba, która nie słyszała nigdy o Wiedźminie. Były przecież książki, komiksy, gry, film mizernej jakości oraz dwa seriale, również wątpliwej jakości. W tym filmie zajmiemy się tylko grami, są to w końcu gierki bajerki. No ale może opowiem pokrótce, czym jest w ogóle Wiedźmin. Wiedźmini to tacy goście, którzy w dzieciństwie zostali poddani mutacji i jako dorośli chodzą po bagnach i zabijają potwory za forsę. Najbardziej znanym Wiedźminem i głównym bohaterem w grach jest Geralt, czyli ten siwy poczciwy dziadziuś na zdjęciu. Geralt, jako że jest jednym z lepszych w swoim zawodzie, jest nadludzko szybki, zwinny i umie robić różne powalone akrobacje mieczem. No ale może przejdźmy do konkretów. Wiedźmin 1. Okej, więc historia zaczyna się atakiem na twierdzę Kaer Morhen, siedlisko Wiedźminów. Za atak odpowiedzialna jest grupa rzezimieszków zwana Salamandrą. W jej skład wchodzi Makazar Javed oraz jegomość zwany Magister z takimi śmiesznymi okularami. Respią oni także takiego potwora przerazę.
W walce ginie młody wiedźmin Leo, a bandytom udaje się wykraść receptury i składniki wiedźmińskich mutacji. Później Geralt rusza ich tropem do Wyzimy. W mieście dowiadujemy się o istnieniu zakonu Płonącej Róży. Jest to zakon rycerski, którego celem jest pozbycie się innej grupy. Scoia'tael, bojówki złożonej z nieludzi, głównie elfów i krasnoludów. W grze można stanąć po stronie jednej z tych frakcji, ja jednak zdecydowałem, że najlepiej będzie zachować neutralność. Po drodze do odkrycia tajemnicy salamandry Geralt ma okazję m.in. rozwiązać konflikt w wiosce Odmęty pomiędzy ludźmi a ludźmi jeziora, zwanymi Wodianoi, czy na wyzimskim podgrodziu między mieszkańcami a wiedźmą Abigail. Udaje mu się także odczarować królewską córkę, Addę. Zamieniła się ona bowiem w strzygę i jedynym sposobem na jej odczarowanie było spędzenie z nią nocy. Nie w tym sensie. No i dobra, Geralt zabija w końcu magistra, a później Azara Javeda, lecz okazuje się, że byli oni jedynie marionetkami w rękach Jakuba de Aldersberga, mistrza zakonu Płonącej Róży. To on był odpowiedzialny za atak na Kaer Morhen. Chciał on bowiem, używając wiedźmińskich tajemnic, stworzyć mutantów, którzy byliby w stanie przetrwać białe zimno. Białe zimno to w świecie Wiedźmina taki koniec świata, który polegał na tym, że ziemię pokryje wieczne zimno i ludzkość wymrze. W ostatecznej walce Geralt pokonuje Jakuba, a zaraz po nim Dziki Gon. Tak z grubsza wygląda fabuła. Dosyć mocno to spłyciłem, ale to nie jest żadne streszczenie czy coś. Największą zaletą pierwszego Wiedźmina jest niewątpliwie jego mroczny, dobijający klimat. Na klimat składa się świat, ciemna kolorystyka oraz świetny soundtrack. Nigdy nie zapomnę, gdy pierwszy raz udałem się na grobla i usłyszałem tą przekozacką celtycką nutkę lecącą w tle. Z jedynki zapamiętałem także taki moment, w którym przemierzałem mroczne, pełne niebezpieczeństw bagna, gdy natrafiłem na drewnianą chatkę. Pomyślałem sobie, że tam wejdę. Siedział sobie tam taki dziadzio, który coś wcinał. Podszedłem do niego i zobaczyłem, że wcina on sobie ludzki mózg. Okazało się, że owy dziadziuś jest kanibalem. To pokazuje tylko, jak mroczna potrafi być to gra. Teraz trochę o mechanice walki. No cóż, nie jest ona najlepsza. Praktycznie polega ona tylko na tym, żeby przy kursorze pojawiła ci się żółta ikonka. Jeżeli wtedy ją klikniesz, to bijesz gościa szybciej. A jak sobie nie trafisz, to wtedy gościu wali ciebie. Mimo tego, że sama mechanika nie jest jakaś super, to animacje są dosyć fajne, w pewnych momentach nawet śmieszne i całkowicie nierealne. Ale tak w sumie to miło wspominam tę gierkę. Tym bardziej, że dostałem ją za okrągłe 0 złotych, czyli za free.
Wiedźmin 2. Dobrze, więc historia zaczyna się podczas oblężenia twierdzy Lawaletów. Nasz Wiedźmin pomaga Foltestowi, królowi Temerii, odbić ową twierdzę. Zaraz po tym, gdy to mu się udaje, Foltesta trafia szlag i zabija go zamachowiec. Okazuje się, że był to inny Wiedźmin, który zaraz po tym szybko uciekł. Za mordercę zostaje uznany niesłusznie Geralt i zostaje wrzucony do lochów, w których przesłuchuje go oficer temerskich służb Vernon Roche. Dogadują się, że jeżeli Geralt pomoże odnaleźć prawdziwego mordercę, zostanie on uniewinniony. Nasza kompania składająca się z Roche'a i Triss rusza do Flotsam, takiego rzecznego miasteczka otoczonego puszczą. Tam zostają zaatakowani przez elfy Scoia'tael dowodzone przez niejakiego Iorwetha. W mieście rozwiązujemy parę problemów. Ratujemy Jaskra i Zoltana, zabijamy potwora Keirana i rozprawiamy się z Loredo, władcą miasta. W końcu od samego Iorwetha dowiadujemy się, że mordercą jest Leto, taki duży umięśniony łysiak. Później Geralt walczy z owym łysiakiem, jednak łysiakowi udaje się zbiec. Wtedy dokonuje się najważniejszego wyboru, bo możemy zabrać stronę Vernona Roche'a i armii Temerczyków, lub Iorwetha i armii elfów. Ja osobiście wybrałem drogę Vernona, więc będę kontynuował historię jego perspektywą. Wiedźmin i jego grupka kontynuuje poszukiwanie Łysola. Tym razem trafiają do obozu Kaedweńczyków dowodzonych przez króla Henselta. Dowiadujemy się o spisku przeciwko królowi, którego próbujemy rozwiązać. W międzyczasie zamach na owego króla przeprowadzają wspólnicy Łysiaka niejacy Wiedźmini Serrit i Egan. Wtedy Detmold, nadworny czarodziej z ciała jednego z nich dowiaduje się miejscu kryjówki Leto. W międzyczasie nasz znajomy Vernon Roche bierze udział w spisku na króla. Henselt się tego dowiaduje i zabija praktycznie cały jego oddział. Wtedy razem z Roche'em ruszamy na zemstę. Gdy ostatecznie dopadamy Henselta, możemy zdecydować, czy go zabić, czy puścić wolno. Ja stwierdziłem, że go zabiję. Dowiadujemy się wtedy, że nasz królobójca znajduje się rzekomo w Loc Muinne, gdzie zaczynał się właśnie kongres władców i czarodziei. Tam dzieje się dosyć sporo. Walczymy ze smokiem, ratujemy córkę Foltesta, zabijamy Detmolda, czy ratujemy Triss. Najważniejsze jest jednak to, że znajdujemy tam w końcu naszego łysiaka. Cała prawda w końcu wychodzi na jaw. Okazuje się, że nasz łysiak jest jedynie marionetką w rękach cesarza Nilfgaardu, który zlecił mu morderstwa królów po to, by zająć północ. W zamian za to cesarz obiecał mu reaktywację wiedźmińskiej szkoły żmii, której Leto był przedstawicielem. Wtedy możemy wybrać, czy zabić go, czy pozostawić przy życiu. Ja pozwoliłem mu przeżyć. Jednak mimo tego, co zrobił Foltestowi, to całkiem polubiłem tego łysola.
I tak kończy się druga część. No, mniej więcej, bo gdybym wybrał drogę Iorwetha, potoczyłaby się całkowicie inaczej. No zakończenie byłoby podobne. Ale ogólnie co do moich wrażeń. Bardzo mi się ta gierka spodobała, aczkolwiek uważam, że jest ona najgorsza z serii. Ciemniejszy, bardziej słowiańsko-germański klimat jedynki bardziej do mnie przemawiał niż zachodni, mocno kolorowy klimat dwójki. I rozumiem trochę tą decyzję ze względu na to, że pewnie chcieli bardziej się rozpromować na amerykańskim rynku, co jak widać się udało. Sądzę jednak, że Wiedźmin stracił na tym trochę swojej oryginalności, którą na szczęście odzyskał w trójce. To, co mi się w Wiedźminie 2 podobało, to przede wszystkim ciekawy wątek główny i kozacki antagonista. Świetny był także wątek polityczny związany z całym aktem podczas kongresu, który niestety nie był aż tak fajnie rozwinięty w trójce. Ale gadając o trójce. Wiedźmin 3. Wiedźmin 3 to na pewno część, w którą grało najwięcej ludzi i jest ogólnie najbardziej rozpoznawalna. Niektórzy nawet traktują tę grę jako grę idealną, z czym ja się nie zgodzę, bo mam do niej kilka zastrzeżeń. Nie zmienia to faktu, że jest to cholernie dobra gierka i prawdopodobnie jedna z lepszych, jakie wyszły w ostatnich latach. Kurde. Ostatnich latach. Ta gra ma już 6 lat, ale tak w sumie to zestarzała się dosyć spoko. No ale wracając do tematu. Pogadajmy o fabule. Może zacznijmy od tego, że akcja trzeciej części Wieśka dzieje się po zajęciu Temerii przez Nilfgaard. Naszym pierwszym zadaniem jest znalezienie Yennefer, czyli takiej czarodziejki, która mu się podoba. Gdy już nasz wiedźmak ubije gryfa, takiego wielkiego ptasiego i potwora, i znajduje swoja wiedźmę, jedzie z nią do cesarza Emhyra, władcy Nilfgaardu. On mówi mu, żeby znalazł jego córkę Ciri, która w sumie też jest dla niego jak córka. Podsumowując, całą grę się kogoś szuka. Może to zabrzmieć nudno, lecz po drodze spotykamy wiele ciekawych gości, a także naszych starych kumpli takich jak Jaskier, Rosza, Talar, Zoltan i parę innych. Główna fabuła nie jest jakaś mega wciągająca, ale zadania, które otaczają ją, są kozackie. Jeden z lepszych questów to moim zdaniem zadanie z krwawym baronem, a właściwie cały wątek z paniami lasu, który jest całkiem przerażający. Przypominamy sobie także świetne zadanie z zamachem na Radowida, czy intrygę na Skellige i wybór nowego władcy. Ogólnie to jedną z fajniejszych rzeczy w Wiedźminie, tak jak i w wielu RPGach, jest to, że jest dużo ważnych wyborów, które mają swoje konsekwencje. No ale dobra. Porozmawiajmy trochę o bitce. Bitka w tej części jest bez wątpienia najlepsza ze wszystkich.
To, co mi się w niej naprawdę podoba, to dynamika ciosów i uników, brutalne wykończenia oraz konieczność umiejętnego wykorzystywania znaków. Ogólnie w trójce czuć najwięcej swobody podczas walki. Jest wiele rodzajów przeciwników i każdy z nich posiada jakieś lepsze i słabsze punkty, więc jest duża różnorodność. Podoba mi się też system walki na pięści, który jest moim zdaniem o wiele lepiej zrobiony niż w poprzedniej części. Moim największym zastrzeżeniem co do trzeciej części Wieśka jest to, że alchemia jest dosyć słaba. W poprzednich częściach robienie mikstur było dosyć ważne. Trójkę na luzie można przejść, ignorując całkowicie jakiekolwiek robienie miksturek. Jest też taki perk, smakosz, który jest tak dobry, że po części psuje balans. No ale może teraz krótko o dodatkach. Tak naprawdę jedyny minus tego dodatku jest taki, że jest za krótki. Fabuła jest świetna i nawiązuje mocno do m.in. Pana Twardowskiego, Wesela czy Potopu. Historia toczy się głównie wokół dwóch postaci. Pana Lusterko, czyli demona, czy też diabła, przybierającego postać kupca, oraz Olgierda von Evereca, szlachcica, który podpisał z nim umowę na swoją duszę. Umowa była prosta. W zamian za pieniądze, które miałyby rozwiązać jego problemy miłosne oraz nieśmiertelność, miał oddać osobę, którą kocha, oraz swoją duszę. Aby jednak odebrać duszę szlachcica, Lusterko musiał wypełnić trzy jakiekolwiek zadania zlecone przez Olgierda, a potem spotkać się z nim na księżycu. Brzmi niewykonalnie, ale tutaj wchodzi nasz Geralt. W zamian za ratunek musi on pomóc mu odzyskać dług. W tym celu m.in. udaje się na wesele z jego zmarłym bratem Witoldem, napada na dom aukcyjny w Oxenfurcie oraz przynosi róże od jego zmarłej żony. Pewnie chcecie wiedzieć, jak to jest możliwe. Sprawa jest taka, że jest to dosyć długa i skomplikowana sprawa, aczkolwiek udaje mu się wypełnić owe życzenia. W końcu razem z lusterkiem spotykają się w pewnej świątyni, która miała posadzkę w kształcie księżyca. Wtedy wszystkie kryteria umowy się spełniają i lusterko może zabrać duszę Olgierda. Możemy mu na to pozwolić lub go uratować poprzez zagadkę. Ja zdecydowałem się go uratować, gdyż możemy w ten sposób otrzymać jego szablę, która jest jedną z lepszych broni w grze.
Krew i wino. Ten dodatek za to jest przegigantyczny. Dodaje on całkowicie nową lokację w grze, Królestwo Toussaint, oraz oferuje nam długie godziny świetnych misji. Jest tutaj co prawda także sporo zadań, których nie lubię, typu idź tam zabij bandytów, albo idź tam znajdź budowniczych. Nie jest to większość, lecz warto o nich wspomnieć. Jest też parę zabawnych zadań takich jak kolejka w banku, czy gadająca płotka. Miło było też zobaczyć panią jeziora i ponaparzać Aerondightem. Nie będę tutaj opowiadał całej fabuły, bo jest ona całkiem spora i złożona, lecz spróbuję to jakoś streścić. Ogólnie to Geralt zostaje wezwany przez królową Henriettę, ponieważ w jej królestwie grasuje bestia. Jak się okazuje, owa bestia to wampir wyższy, przeinteligentna i silna istota, którą co najważniejsze może zabić tylko inny wampir wyższy. Na szczęście blisko znajduje się Regis, dobry kumpel Geralta, który właśnie jest takim wampirem. Mordercą okazuje się jego znajomy Dettlaff. Z biegiem czasu dowiadujemy się coraz więcej, by ostatecznie dowiedzieć się, że był on jedynie narzędziem w rękach wygnanej Syjanny, siostry królowej. W zależności od naszych wyborów, może ona zginąć lub nie. Najważniejsze jest jednak to, że Geralt pokonuje Dettlaffa, którego ostatecznie wykańcza Regis. Gdy wypełnia swoją misję, otrzymuje on swoją własną winnicę, którą można sobie rozwijać. Fabuła trochę przypominała mi Wieśka dwójkę. Też mamy tutaj morderstwa, powoli dowiadujemy się, kim jest morderca, jakie ma motywacje, a ostatecznie również okazuje się jedynie marionetką w czyichś rękach. No i to chyba byłoby na tyle. Podejrzewam, że nieprędko doczekamy się czwartej części tej świetnej serii, ale w sumie po tej całej sytuacji z cyberpunkiem to może i lepiej, że sobie trochę poczekamy. Ja Wiedźmina wam bardzo polecam. Do czasu zagrania w niego średnio lubiałem fantasy, a dopiero po zapoznaniu się z nim zrozumiałem, jak wiele traciłem. Ja was na dzisiaj serdecznie żegnam i do zobaczenia na następnym filmiku. Babasos.